Grzegorz Kochański, dzień dobry, witam i pozdrawiam w Nysa Hot. Dziś moim gościem jest Joanna Kardasińska z Fundacji Niemodlińskiego Zamku.
Dzień dobry.
Nysa ma mnóstwo różnych ciekawych wydarzeń, ale warto czasami wyjechać z Nysy, aby podziwiać nie tylko zabytki, ale oddać się muzycznej i kulturalnej uczcie. W najbliższą sobotę, dwudziestego szóstego kwietnia, na Niemodlińskim Zamku będzie się wiele działo, ale nim Was zaprosimy na to wydarzenie, chciałbym, aby mój gość przybliżył Wam historię zamku w Niemodlinie.
Drodzy radiosłuchacze Nysa Hot, bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do Zamku Książęcego w Niemodlinie. Jest to zamczysko, które wstępnie datowane jest taka pierwsza wzmianka na tysiąc trzysta trzynasty rok, kiedy powstaje Księstwo Niemodlińskie przez Bolka Niemodlińskiego z tej, Pias, z tej linii Piastów opolsko-raciborskich i powstaje pierwsza kamienna wieża na wzgórzu nad rzeką Nadścinawą, na niezwykle ważnym szlaku, który prowadził na południe Europy, który prowadził właśnie tutaj przez Nysę. Ta wieża stała się protoplastą naszego dzisiejszego zamku, który przez wiele lat był rozbudowywany, przebudowywany. Jest, można powiedzieć, taką historią regionu, gdzie różne śląskie rody władały obiektem, począwszy od Piastów, od Hohenzollernów, od Loganów, Promniców, Pozerów, Prażmów. No i obecnie już, można powiedzieć, w obecnym czasie zarządza nim Fundacja Zamkowa, która popularyzuje historię tego obiektu, a także całą problematykę związaną z ochroną zabytków.
Fundacja ma w nazwie cyfrę tysiąc trzysta trzynaście, w zasadzie to chyba chodzi o rok.
Tak, tutaj czasami w naszym otoczeniu zabawnie mówimy o tym, że to są dwie trzynastki, ale to jest ta pierwsza wzmiankowana data powstania tej kamiennej wieży w tysiąc trzysta trzynastym roku. Jest to także data, kiedy Bolko Niemodliński obejmuje rządy na księstwie niemodlińskim. No i ona także pojawia się w naszej nazwie.
Okej. Czy ten zamek był w jakiś sposób w różnych rękach? Trzeba było go ratować? Jaka jest jego historia? Bo jest gro takich obiektów, które no, no łza się kręci wokół, jak się widzi, gdy te mury niszczeją. W tym przypadku rozumiem, że zamek od dawna ma się świetnie.
Zamek, jeżeli chodzi o jego historię, pokazuje różne fazy rozbudowy obiektu, natomiast w czasach powojennych, po drugiej wojnie światowej był siedzibą lokalnej szkoły, natomiast no, można powiedzieć, że współcześnie nie miał szczęścia do właścicieli, jego substancja zabytkowa jest zniszczona, ale tutaj na arenę wkroczyliśmy my jako fundacja od dwa tysiące siedemnastego roku. Zajmujemy się jego rewitalizacją i cieszymy się, że coraz więcej gości, turystów odwiedza nasz zamek, a jednocześnie prowadzimy pracę razem z inwestorem, które mają na celu no, przywrócenie go do świetności. Jest to obiekt zabytkowy, renesansowy, który od momentu powstania, można powiedzieć od tego tysiąc trzysta trzynastego roku, łącznie z wszystkimi fazami rozwojowymi, rozbudowy zamku, No, można powiedzieć, jest taką historią regionu. Jest, zawiera w sobie elementy renesansowe, barokowe. Jeżeli mówimy o zabytku, zabytek, co może być zabytkiem? Zabytkiem może być budowla, która no, spełnia wartości historyczne, artystyczne, naukowe i my tutaj jesteśmy, że tak powiem, bardzo, bardzo umocowani. Przepiękny obiekt, który tętni życiem i zaprasza w swoje podwoje na różnego rodzaju wydarzenia.
Najbliższe takie wydarzenie już w tę sobotę, które będzie połączone z Międzynarodowym Dniem Ochrony Zabytków. Na koncert kwartetu smyczkowego Con Passione zapraszamy właśnie do Niemodlina na godzinę siedemnastą.
Zapraszamy serdecznie na godzinę siedemnastą w dawnej zamkowej kaplicy, która na chwilę obecną jest zdekonsekrowana, czyli nie pełni miejsca kultu religijnego, ale ma wspaniałą akustykę. W tym dniu wybrzmią wspaniałe dzieła barokowe, czyli muzyka dla zabytków. W kalendarzu każdego zabytkomaniaka Międzynarodowy Dzień Ochrony Zabytków jest to ścisła data kalendarzowa, jest to osiemnastego kwietnia. Z uwagi na to, że w tym roku w ten dzień przypadały święta wielkanocne, przełożyliśmy to na dwudziestego szóstego kwietnia. Zapraszamy wszystkich do dawnej kaplicy zamkowej. Wspaniała akustyka i dzieła barokowych mistrzów. Arcangelo Corelli, Bach, Händel, Vivaldi, czyli te dzieła, które stanowią także zabytki sztuki niematerialnej, które propagujemy i popularyzujemy w naszych podwojach.
No taki stelaż, prawda, w jakiś sposób muzyczny.
Dokładnie taki można powiedzieć, no, żelazny kanon dla zabytkomaniaków i miłośników muzyki.
Ale rozumiem, że to nie jedyne imprezy, które odbywają się właśnie w zamku.
Nie, zamek żyje
W zamku, przepraszam, czy na zamku? No na zamku to trzeba byłoby wejść na samą górę.
w podwojach zamkowych, w otoczeniu zamkowym. Fundacja zajmuje się rewitalizacją zamku, ale także popularyzacją obiektu i od kwietnia ten Dzień Ochrony Zabytków jest to, można powiedzieć, takie rozpoczęcie naszego sezonu. Do października w plenerze odbywają się różnego rodzaju imprezy. Są to koncerty, plenery artystyczne, rzeźbiarskie, plenery fotograficzne, kino pod gwiazdami. Zapraszamy na naszą stronę internetową, tam można zapoznać się z wszelkimi wydarzeniami, kalendarzem imprez, które są na ten rok. I takim też wielkim świętem jest Etnofestiwal. piętnastego sierpnia celebrujemy krajową listę niematerialnego dziedzictwa, a my na Opolszczyźnie mamy największą listę. Mamy siedemnaście wpisów na krajową listę, czyli wszelkie tradycje ludowe, jak kroszonkarstwo, plecionkarstwo, wysiewanie serc na polach i cudownych twórców ludowych. Zapraszamy w nasze podwoje. Wtedy wszyscy goście odwiedzający nie tylko Niemodlin, ale Opolszczyznę w, mogą uczestniczyć w tych wydarzeniach. Mamy wspaniały konkurs kulinarny Czas na rybę. Niemodlin to kraina karpia książęcego.
Tak, tak, są takie reklamy po drodze, jak się jedzie przy drodze. Miejcie odwagę i czas, aby się zatrzymać i e, sprawdzić, czy rzeczywiście ten karp jest taki dobry.
Jest wspaniały. Pierwotnie był on nazywany karpiem cesarskim, królewskim. Dzisiaj mamy książęcego. Ktoś powie, że zdetronizowany, ale on jest niezwykle smaczny, jest produktem tradycyjnym.
I wokół kiedyś zamek utrzymywał się właśnie z hodowli karpia, z cegielnictwa, z ceramiki, która dała także początek licznym manufakturom w okolicy, które funkcjonują. Także my o tym podczas eventów zamkowych, podczas zwiedzania zamku z przewodnikiem opowiadamy i zachęcamy, żeby poznawać tą lokalną historię.
A co ma wspólnego Nysa z Niemodlinem?
Historia pokazuje wielkie, wielkie związki. No, są te chlubne i niechlubne. Nie będziemy wspominać o historii Mikołaja drugiego, który został ścięty na rynku w Nysie, ale na tą historię zapraszamy do zamku, opowiedzą o tym nasi przewodnicy zamkowi, ale sam Niemodlin, Zamek Niemodliński, jak i Muzeum Powiatowe w Nysie są na opolskim szlaku Zamki Pałace. Te dawne reprezentacyjne budowle typu dworskiego, pałace, zamki, które pełnią funkcje kulturalne, artystyczne, turystyczne w chwili obecnej, zrzeszyły się na szlaku turystycznym, który nazywany jest właśnie szlak opolski, szlak Zamki Pałace, i my serdecznie zapraszamy na wspaniałe wystawy do Muzeum Powiatowego w Nysie, a także na zwiedzanie do Niemodlina.
Na koniec przypominamy, że w tę sobotę, dwudziestego szóstego kwietnia o godzinie siedemnastej, Zamek Niemodliński otwiera się przed Wami. Sprawdźcie szczegóły chociażby na fanpage'u Zamek Niemodlin albo na portalu Nysa Hot. Dzień Ochrony Zabytków i wielki koncert o godzinie siedemnastej w tę sobotę. Pięknie dziękuję. Joanna Kardasińska, Fundacja Zamek Niemodlin, była moim i waszym gościem w Nysa Hot.
Dziękuję za wizytę, zapraszam do Niemodlina.